Jezus powiedział do ludu: Jam jest chleb życia. Ojcowie wasi spożywali mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go spożywa, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało na pożywienie? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i pije krew moją, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, ucząc w synagodze w Kafarnaum. Oto słowo Pańskie. Muszę wam się do czegoś przyznać. Bardzo lubię jeść. Może doprecyzuję to, bo to może, bo mnie nie widać. Lubię smakować. I to jest chyba zasadnicza różnica. I to jest naprawdę coś niesamowitego. Nie wiem, czy o tym kiedyś w ten sposób myśleliście, że Pan Bóg te rzeczy, które są dla nas pożyteczne, te rzeczy, które są niezbędne, bez których trudno sobie wyobrazić, żebyśmy żyli, tak jak między innymi jedzenie, sprawił, że też są, mogą i powinny być przyjemne. Lubię smakować, bo bardzo głęboko wierzę w to, że człowiek nie jest maszynką do przemielenia. Co mu podadzą, to ma zjeść. Nie jesteśmy takimi jamochłonami, które przyjmą, co tam do nich wpadnie, przemielą, przemielą i wyrzucą z siebie, ale całkowicie i co do jedzenia, i co do patrzenia, i co do chłonięcia tego wszystkiego, co nam świat daje, jesteśmy powołani do czegoś więcej. Nie do mielenia, ale do smakowania.
Ja też lubię jeść, chociaż obiecałem wam w niedzielę, że nie będziemy wam opowiadać o naszej miłości do jedzenia. Ale moje podejście jest trochę inne. No bo smaczne to nie zawsze znaczy zdrowe. Ja bardzo lubię pączki na przykład, ale jakbym jadł tylko pączki, to bym nie wyszedł na tym dobrze. Jest takie powiedzenie, że wszystko, co w życiu przyjemne, jest albo grzeszne, albo tuczące. Może trochę jest w tym racji, ale nie do końca. I mam nadzieję, że dzisiaj nam się uda wam udowodnić, że to do końca nie jest tak, że są rzeczy, które są przyjemne, ale które nie są wcale grzeszne i wcale nie są tuczące.
Wczoraj wspomniałem trochę o ascezie i chciałbym, żeby to było takie słowo przewodnie przez te dni. Asceza, czyli ujmowanie sobie, czyli to obieranie melona ze skóry. Żeby smakować, to trzeba dwie rzeczy do tego. I weźmy to na przykładzie oliwy. Nie wiem, czy ktoś z Was wie, jak smakuje oliwa. Ktoś potrafiłby powiedzieć, jaki to jest smak. Żeby powiedzieć, jak smakuje oliwa, trzeba dwóch rzeczy. Po pierwsze, potrzeba oliwy. I to porządnej oliwy. Nie jakiejś udawanej, nie jakiejś przerabianej, syntetyzowanej, ale prawdziwej oliwy. Bo jeżeli coś jest oliwą, to nie ma sensu angażować się w smakowanie tego. Ale drugą rzecz, żeby poczuć smak oliwy, nie wolno pozwolić, żeby coś innego przytłumiło. I asceza w tym sensie, to jest dla mnie niesamowita analogia tutaj. Ja potrzebuję tej rzeczy, żeby się na niej skupić, żeby wycisnąć z niej ten smak. Ja rezygnuję z czegoś, czegoś sobie odmawiam, nie po to, bo to zawsze jest złe, nie po to, bo to mi od razu w czymś zagraża, ale dlatego, żeby wydobyć smak tego wszystkiego, co mam. A mam bardzo dużo. A bardzo dużo dostaję, ale jeżeli przez to przebiegnę, to nawet nie poczuję. Jeżeli będę żywił się samymi fast foodami, to być może zupełnie nie będę wiedział, jak to jedzenie smakuje, pod warunkiem, że to w ogóle można jedzeniem nazwać. Więc ja wam proponuję nie tylko przerzucenie się z fast foodów na slow foody, ale generalnie jest taki nawet ruch na slow life. Nie spotykamy się z ludźmi, żeby ich zaliczać, żeby mieć jak najwięcej znajomych na Facebooku, ale żeby ich poznawać. A do tego trzeba chwilę czasu, a do tego trzeba się skupić, a do tego trzeba przestać rozmawiać z 10 osobami naraz, ale pozwolić sobie na ten wysiłek, żeby zostać z kimś na chwilę, sam na sam, ja i ty. Jeszcze może małe dopowiedzenie. Byliśmy w tym roku na pielgrzymce do Asyżu i to była niesamowita okazja Bycia gośćmi w różnych włoskich klasztorach i na parafiach. I zapytałem chłopaków, słuchajcie, jak byście streścili mi, co to jest kuchnia włoska, jaki jest sekret kuchni włoskiej? Mało. Mało. To jest wzięcie jednej prostej rzeczy i poczucie, jak ona smakuje. To jest kuchnia niesamowicie prosta, bo ten nadmiar, ten zalew może sprawić to, że przebiegniemy przez życie, przebiegniemy przez ludzi, przebiegniemy przez wszystko. Ale czy to nas przemieni, czy to w nas jakiś ślad zostawi?
Jak się je za dużo, to prawda, można nie odczuć smaku każdej rzeczy. Nie da się tym cieszyć, nie da się cieszyć się życiem, jak ciągle chcemy więcej. Ale jest jeszcze jeden efekt nadmiernego wchłaniania, nadmiernego jedzenia. Tym efektem jest nadwaga oczywiście. Kto chodzi do fast foodów, to wie, że bardzo o nią łatwo. Rzeczywiście, jak jemy byle jak, byle co, byle gdzie, byle szybciej, byle więcej, to jesteśmy skazani na nadwagę. A nadwaga to jest zadyszka, to jest nieumiejętność wykonywania codziennych czynności. Nadwaga to jest senność, bo jak się człowiek naje, to chce mu się spać. Nadwaga to jest ociężałość. I zobaczcie, podobnie jest z życiem duchowym. Jak jest za dużo rzeczy, jak jest za dużo treści, to możemy mieć taką duchową nadwagę. Jak nasze serce jest zbyt przepełnione rzeczami, to nasz umysł, nasze serce jest ociężałe. Możemy dostać takiej duchowej zadyszki, takiej, która nam przeszkadza normalnie funkcjonować, która sprawia, że jesteśmy ociężali, że jesteśmy ospali.
To już trochę o tym powiedziałeś. Właściwie banałem by było, gdybym powiedział, że żyjemy w czasie zalewu informacji, zalewu bodźców. Ze wszystkich stron jesteśmy bombardowani i bardzo trudno w tym się odnaleźć. Jeżeli chcemy wszystko śledzić, a takie mechanizmy są, bo im więcej kliknę, tym więcej reklam zobaczę. Jeżeli pozwolę pójść za tym pędem informacji, to będę skazany na płyciznę. Żeby wejść w głąb, muszę coś wyeliminować. Muszę z czegoś zrezygnować. Wszystkiego mieć nie będę, ale mogę mieć wszystkiego, tak mi się wydaje, dużej ilości rzeczy 0,5%, albo mogę w jedną, w dwie, trzy rzeczy wejść na 30, 50, 70, może 90%. Muszę z czegoś zrezygnować. Muszę pozwolić sobie znaleźć to, co cenne, bo mnie naprawdę nie stać na marnowanie czasu, na marnowanie siebie na głupoty. My się wieloma rzeczami karmimy, nie tylko jedzeniem. Karmimy się książkami, karmimy się filmami, karmimy się lekturami. Dobrze, dobrze na ten rok znaleźć sobie na początek jakąś książkę.
Nie wiem, czy spodziewaliście się, że to za ambonę usłyszycie. Znajdź sobie jedną spokojną książkę. W Piśmie Świętym jeszcze będzie. Mądrą książkę. Mądrą książkę i pozwolić sobie na taki luksus, żeby się zatrzymać. Żeby znowuż nie być, nie wiem, czy macie czasem takie wrażenie w szkole, że jesteśmy maszynkami do przemielenia lektur. Musimy przemielić ileś lektur i mamy je zaliczone. Zachęcam was do tego, żeby jedną rzecz wybrać, z 10 zrezygnować i przeczytać, bo to jest niesamowite ćwiczenie ascetyczne. Oprócz tego, w co ta lektura mnie wzbogaci, to uczę się docenienia najważniejszej rzeczy, jaka jest w książce. Widzicie, jaka jest najważniejsza rzecz w książce? To są kropki. To są te momenty, kiedy się zatrzymuję. Kiedy zatrzymuję się, żeby, no właśnie, przetrawić, przemyśleć, żeby te słowa, którymi się nakarmiłem, żeby zaczęły we mnie działać. Ale żeby móc pozwolić sobie na kropki, ja muszę odłożyć te 10 książek i zostawić sobie jedną mądrą książkę, jeden mądry esej i rozkoszować się tymi kropkami.
Jak mówi reklama, życie to sztuka wyboru i o tym cały czas mówimy. O tym, żeby wybierać to, co jest wartościowe, wybierać to, co jest smakowite również, coś, czym możemy się rozkoszować. I chyba najlepszym wyborem, jak ojciec Dominik już tu wspomniał, to jest Słowo Boże. Słowo Boże można porównać do manny, którą Izraelici otrzymywali na pustyni, a którą ich Pan Bóg karmił przez 40 lat. I to był niezwykły pokarm, nie tylko dlatego, że go dostali z nieba, ale też dlatego, że każdy, kto kosztował manny, to w ustach każdego manna miała inny smak, dokładnie taki, jakiego pragnął. Manna odpowiadała nie tylko na takie zwykłe pragnienie zaspokojenia głodu. Ona sprawiała, że człowiek stawał się szczęśliwy, napełniony. Tą mannę, która z nieba spadała, można było smakować. I rzeczywiście Słowo Boże jest do smakowania. Nie inaczej ojcowie Kościoła porównywali obcowanie ze Słowem Bożym jak do przeżuwania. Osoba, która czyta Słowo Boże, jest trochę jak krowa, która ciągle przeżuwa i ma bardzo dużo dobrych kalorii, ma bardzo dużo dobrych treści i ona musi ciągle wracać. Sposobem na przeżywanie Słowa Bożego i na karmienie się Słowem Bożym to jest ciągłe do niego powracanie, do tych samych słów, bo ono ma nieskończony sens. Ono w naszych ustach, w naszej głowie może przybrać nieskończenie wiele smaków, nieskończenie wiele walorów. Ono jest ciągle do odkrywania, ciągle świeże i ciągle karmiące.
Mamy wciąż powracać do tego słowa, ale również pozwolić, żeby to słowo do mnie powracało. I ono w życiu nie powróci. Po pierwsze już mówiliśmy trochę o tej bieganinie, ale nigdy też nie powróci do mnie, jeżeli ja sobie nie pozwolę na takie momenty ciszy. Na takie momenty, które od razu chciałoby się zapełnić, włączyć jakiś film na YouTubie, włączyć MP3, zadzwonić do kogoś, wysłać SMS-y, sprawdzić, czy kogoś status na Facebooku nagle się nie zmienił. Mamy taki pęd do zapełniania dziur. A to są te dziury, w które Pan Bóg bardzo często chce wejść, w których chce powrócić ze swoim słowem. Tylko żeby powrócić mógł, to my musimy zostawić mu miejsce. Musimy pozwolić mu przyjść do nas w ciszy. Bardzo Was zachęcam do znajdowania takich momentów ciszy w ciągu dnia, do takiego czasu, powiedzmy w cudzysłowie, zmarnowanego, czasu o martwych przebiegach, ale tego czasu, kiedy ja pozwalam Panu Bogu wracać do mnie, działać. I to jest coś naprawdę niesamowitego, że my często nawet tego nie widzimy, bo to słowo żyje w nas swoim życiem. Ono wraca, jest przeżuwane, jest trawione, często wbrew, poza moją świadomością, bo nikt z nas nie kontroluje całego procesu trawienia w jelitach. Byśmy całą dobę na tym spędzili, żeby strawić jedno śniadanie, gdybyśmy musieli to świadomie robić. I Słowo Boże też w ten sposób do nas powraca. Dzisiaj był obraz księgi proroka Ezechiela o tym zwoju, który był słodki. Ten obraz powraca również w Apokalipsie świętego Jana. Ale Jan dodaje, że to słowo było słodkie w ustach, ale potem zostawiło gorycz, bo to słowo zawsze do czegoś wzywa. To słowo zawsze w coś w nas porusza. Ale tak się stanie tylko wtedy, jeżeli pozwolimy mu być strawionym do końca. Nie przemielimy go, ale damy czas, damy ciszę, damy okazję do tego, żeby coś w nas zaczęło działać. Co to będzie? Słowo każdemu inaczej smakuje i do czego innego może nas wzywać.
Jest jeszcze jeden pokarm, pokarm zupełnie niezwykły, ten, którego nie mogli zrozumieć Żydzi w dzisiejszej Ewangelii. Tym pokarmem jest ciało i krew naszego Pana, Jezusa Chrystusa, za nas wydany i dany w nasze ręce, po to, żebyśmy my, przyjmując je, mieli życie. Bo my mamy się stawać jak nasz Mistrz, ale nie tylko w ten sposób, że mamy Go naśladować. Być uczniem Chrystusa to nie tylko próbować naśladować Mistrza, znaczy stawać się jak On i stawać się z Nim jedno.
Ale bez Eucharystii nie możemy tego zrobić. Nie możemy się zjednoczyć z tym, który żyje na wieki. Nie możemy żyć na wieki inaczej, niż przyjmując tego, który żyje na wieki. Bo choćbyśmy się nie wiadomo jak starali dopasować do ideału, to i tak nigdy nie doskoczymy o własnych siłach. My się mamy stawać jak nasz Mistrz, mamy się stawać jak nasz Pan Jezus Chrystus. Być jak Chrystus, znaczy przemieniać się w Niego. Święty Augustyn mówi o Eucharystii takie znamienne słowa, że każdy inny pokarm, jaki przyjmujemy, przemienia się w nas, staje się częścią nas. Eucharystia jest wyjątkowym pokarmem. To nie ona staje się częścią nas, ale to my stajemy się częścią Eucharystii, spożywając Chrystusa, przyjmując Chrystusa. Stajemy się częścią Chrystusa, stajemy się częścią Jego ciała. To nie On w nas się przemienia, ale to my mamy się przemieniać w Niego i prawdziwie w Niego się przemieniamy.